Cześć! Zapraszam Was na test wideorejestratora siedemdziesiąt mai M pięćset. Najpierw zaprezentuję Wam, co dostajemy w pudełku od producenta, a za chwilę zobaczycie, jak kamerka rejestruje obraz. Zapraszam. W oddzielnym pudełku znajduje się kabel, który umożliwia podłączenie wideorejestratora pod O B D, a więc stałe zasilanie. W kolejnym pudełku dotarły do mnie też czujniki monitorujące ciśnienie, jak również temperaturę w oponach. Po ich zamontowaniu producent zaleca ponownie wyważyć koła z oczywistych powodów. Masa robi swoje. Jak widzicie, ekranu nie znajdziemy w rejestratorze siedemdziesiąt mai w przeciwieństwie do innego wideorejestratora, z którym jeżdżę. A jak to wszystko się odbywa, że wiemy, co nagrywamy, jak ustawić odpowiedni kadr, za chwilę wszystko Wam pokażę. Teraz zaczynamy od nocnych ujęć, które uważam, że są bardzo ważne. Możecie zobaczyć, jak urządzenie radzi sobie z zarejestrowaniem świateł pojazdu w nocy i tego wszystkiego, co jest w ich zasięgu. Przyspieszę nieco nagranie, żebyśmy nie zasnęli. A wracając do tematu ustawienia kadru, jak to zrobić, jak zobaczyć obraz, skoro nie mamy żadnego ekraniku. Otóż jest aplikacja, którą pobieramy na smartfon i za pomocą tej aplikacji, co teraz zobaczycie na ekranie, możemy zobaczyć obraz z wideorejestratora na naszym telefonie. Oczywiście nagrywanie odbywa się w pełni automatycznie po podłączeniu do gniazda dwunastowoltowego, ale gdy chcemy mieć podgląd i wpływać na zmiany ustawień urządzenia, no niezbędna staje się w tym momencie aplikacja, ponieważ z poziomu samego urządzenia nic nie zrobimy. Jest tam tylko przycisk do hotspota, Wi-Fi, no i na tym w zasadzie kończy się obsługa tego urządzenia. Teraz pooglądajcie, jak urządzenie rejestruje nocny obraz. W dalszej części filmu oczywiście pokażę Wam, jak kamera nagrywa za dnia. Będzie też porównanie kadru z kamery, z którą jeżdżę, z wideo właśnie z siedemdziesiąt mai. Wszystkie dane na ekranie, które widzicie, są w automacie ustawione w urządzeniu, a więc prędkość, pozycja, e, nawigacyjna, zapisane współrzędne, data, godzina. Tak więc to wszystko jest prosto z pudełka, gdy uruchamiamy urządzenie. Nic nie trzeba konfigurować. Rozdzielczość ustawiona oczywiście najwyższa, trzydzieści klatek na sekundę.
Cannot perform this action.
No i pora na wideo dzienne. Obraz, jaki kamera zapisuje za dnia, jest wystarczająco szczegółowy. Za chwilę zobaczycie ciekawy samochód. No właśnie. To jest klasyk, prawdziwy krążownik szos. Postanowiłem wykorzystać to ujęcie, żeby Wam pokazać, jak urządzenie zapisuje obraz, w jaki mamy kąt widzenia. Producent chwali się bardzo szerokim kątem nagrywania. I za moment zobaczycie mój trochę droższy wideorejestrator. Jeśli oglądacie filmy na moim kanale, to wiecie, jakiego urządzenia używam na co dzień w samochodzie oraz w autach prasowych, które dla Was testuję i nagrywam. Natomiast tutaj będziemy mogli porównać sobie za chwilę te dwie kamerki side by side. W takim ustawieniu będzie najłatwiej zobaczyć różnicę. Postarałem się to zsynchronizować, żeby było to, no miało to jakikolwiek sens. No i teraz możecie zobaczyć, jaka jest różnica wideorejestratora siedemdziesiąt mai z moją kamerką, która oczywiście jest po prawej stronie ekranu. Widać to chociażby po napisach, które są w kamerce, więc nie trzeba tego dodawać.
No, chyba nie ma złudzeń, że obraz ma trochę szerszy kąt względem mojego wideorejestratora, ale co na pewno wszyscy zobaczycie, jakby obraz sam w sobie nie ma takich refleksów. Być może jest to kwestia umiejscowienia na szybie, w innym miejscu są umiejscowione kamerki, natomiast wydaje mi się, że jakby no tu na tym polu można by odrobinę poprawić to urządzenie, chyba że wynika to tylko i wyłącznie z wyższej pozycji na szybie tej kamerki. Ale wydaje mi się, że raczej aż takiego wpływu pozycja, ustawienie tej kamerki na szybie raczej mieć nie może. W zależności od warunków oświetleniowych wideorejestrator nagrywa bardzo czytelnie numery rejestracyjne lub mniej czytelnie. To wszystko oczywiście jest zależne od tego, jakie mamy światło. Na przykład gdy jedziemy pod słońce, wiadomo, że w zasadzie żadne urządzenie tego typu nie poradzi sobie dobrze. Są to ultra, mega niekorzystne warunki do nagrywania maleńkich tablic rejestracyjnych. I no cóż, no. Obraz mówi sam za siebie, nic tu nie trzeba dodawać. Możecie sami ocenić. Ja wam jedynie prezentuję to urządzenie, nie będę tu rzucał opinii, wyrokował, po prostu sami najlepiej ocencie waszym okiem, napiszcie komentarze, co myślicie o obrazie z tej kamery. Ja jestem z niej zadowolony. Początkowy szok wynikający z tego, że nie mamy żadnego ekranu, karta S D nie istnieje, a jest wewnętrzny dysk M M C, więc no nie trzeba żonglować <laughs> z kartą pamięci, gdy chcemy ją wyjąć czy włożyć do urządzenia. Zawsze ta pamięć jest wbudowana. Ma to swoje plusy, może ma też swoje minusy. No generalnie jest to kompletny produkt, który zajmuje mało miejsca na szybie, a zapewnia moim zdaniem wystarczająco dobrą jakość obrazu i szerokie pole widzenia, żebyśmy w razie potrzeby mieli nagrany materiał, który nas zabezpieczy w przypadku zdarzenia nie będącego po naszej winie, gdyby sprawca chciał się wykręcić albo zbiegł z miejsca zdarzenia, albo co się stało na przykład podczas naszej nieobecności, gdy samochód był zaparkowany, a w trybie parkingowym możemy nagrywać przez wspomniane wcześniej na początku filmu O B D i stałe podłączenie urządzenia. Gdyby ktoś nie chciał się bawić w podłączenie do O B D, można zawsze podłączyć do powerbanka i zostawić samochód. Wielu ludzi tak robi z takim właśnie systemem zasilania, gdy nas nie ma w środku i auto jest zamknięte.
Kończąc, mogę polecić Wam takie urządzenie na wypadek, gdyby ktoś chciał wymusić pierwszeństwo na drodze, gdy my je akurat mamy.